I różnica między tymi poziomami, jak widzimy na lewo, wykorzystana jest jako zapora w sytuacji, jeżeli poziom wody podniesie się do granic niebezpiecznych, zaleje ten dolny pas ruchu. Służby wodne wymieniają sobie informacje, no i czasami uda się uchronić tutaj jakoś coś zapobiec. Może nie tyle zapobiec, co przynajmniej przygotować się do obrony wody. Rejs statkiem będzie jedną godzinkę i powiem tak, że w jedną stronę ja będę opowiadał o osobliwościach miasta po obu stronach Dunaju, po drugiej będzie muzyczka, na statku są dwa pokłady, duży stateczek, wszędzie będzie słychać. Oprócz tego w bufecie, jak ktoś chce tam herbatkę, kawkę czy coś podobnego, to proszę bardzo. Tu. No, to Będziecie Państwo na tym stateczku, czy nie? Po której pływamy na prawo, będzie załamane pod kątem 150 stopni. Rosjanie tu z lewobrzeżnej płaskiej, peszteńskiej strony nacierali. Niemcy byli po drugiej stronie wzgórza, w jaskiniach we wzgórzu zamkowym. No i było bum, bum, bum. Pływamy pod most Małgorzaty za chwileczkę. Jak ktoś chce kawę, herbatę czy napój, to tu w bufecie jak najbardziej jest to możliwe.
Płyniemy w kierunku następnego mostu, mostu łańcuchowego. Odległość między tymi mostami wynosi dokładnie 1 milę morską, bo takie były uzgodnienia między włodarzami miasta a budowniczymi. Chodziło o pobór myta. Przenosimy wzrok na prawo. Na prawo przy budańskim nabrzeżu przebiegał stary rzymski szlak, którym maszerowali legioniści, którym wieziono różne towary albo biegli posłańcy.
No, zrobisz mi?
Później no temat wiaduktu później rozwiniemy, ale chcę powiedzieć tak, że warstwy drogi były nakładane i wejścia do niektórych budynków znalazły się poniżej poziomu ulicy.
No, jak stoję tam statkiem sobie. No nie.
Ten obszar to jest właśnie takie miasto wodne albo Város po węgiersku po prawej stronie.
Tam zobacz, ten jest tam.
Właśnie patrząc na prawo, przy nabrzeżu, w tym zasklepionym obszarze, dostrzeżemy pomnik naszego znakomitego rodaka Józefa Zachariasza Bema, bohatera walk pod Liganiami, pod Ostrołęką, który po upadku powstania listopadowego znalazł się najpierw na terenie Paryża, później na terenie Wiednia i jeszcze później na terenie Budapesztu.
Tam jest ten. Będziemy wracać Tak, oczywiście.
Wiązał on nadzieję, że Turcja, po upadku Wiosny Ludów znalazł się na terenie Turcji, gdzie wiązał nadzieję, że Turcja zaangażuje się w sprawę polską. Z tego powodu przeszedł na islam, przyjął imię Murad Pasza i zmarł w Aleppo, ale pochowany jest w Tarnowie. Przenosimy wzrok na lewo. Na lewo jest plac Kossuta, a na zagospodarowanie placu Kossuta na przełomie XIX-XX stulecia wpłynęło 41 projektów, spośród których trzy pierwsze projekty Emeryka Stessla wcielono w życie. Na bazie jego projektów powstały trzy budynki. W głębi tam jest budynek dla potrzeb ministerstwa. W głębi dwuwieżowy budynek, tam było Muzeum Etnograficzne, a na dzień dzisiejszy Sąd Najwyższy. I to, co widzimy przy nabrzeżu, to jest parlament węgierski.
Będziemy wracać, to będziemy
Zbudowano go wyłącznie na funduszach węgierskich na przełomie XIX-XX stulecia przez około 25 lat. Obiekt wykonany jest z piaskowca, troszkę przypomina parlament angielski.
Ja tobie też bym zrobiła.
Ma 268 metrów długości, 115 szerokości i 96 wysokości. Osadzony jest na 5-metrowych fundamentach.
Tutaj ten jest ładny, zobacz.
Logistycznie dostosowany do pracy dwóch izb parlamentu, Sejmu i Senatu, ale Węgrzy mają tylko Sejm.
Nie, piękny. Gdzie jest kamerka? Zdjęcia to na pewno dobre.
Słońce mamy za sobą.
Woda jest.
Tak, teraz tak.
Nawet tam samolot widzę u góry.
No to lotnisko, nie?
Tak.
No, widzę, widzę.
Takie niebo dzisiaj ładne, czyste. Lało w nocy i wydawało się, że nie będzie pogody.
Tak, tak. Takie kocie wiatrają. Mhm.
Tam idziemy. Pojedziemy tam. Tam pojedziemy.
Co?
Tam pojedziemy.
Do góry?
Koło parlamentu, na wzgórze zamkowe, tam pojedziemy.
Do toalety?
Jaka tam bandera jest? Szwajcaria. Niemiecki. Weber.
Teraz
No to na kajucie, no jak na promie.